Mam na imię Jacek i jestem alkoholikiem. Cześć wszystkim. Cieszę się, że tutaj do Was trafiłem, bo tak dawno tutaj nie byłem, że nie pamiętam, ile czasu tu minęło. <laughs> Pamiętam tylko tamten kornerek, że tam siedziałem na intergrupach, jak tu dawno temu jeszcze były. Nawet nie wiem, kiedy ten czas leciał. No, żyję z dnia na dzień i po prostu leci sobie te dwadzieścia cztery godziny i tak ten czas mija, ale no, tak jak mówię, ja muszę minąć przynajmniej dwa lata, żeby nie pamiętać, że gdzieś ja nie byłem tu dużo dłużej. Dlatego ja lubię te miejsca, w których były moje pierwsze kroki trzeźwienia, do których ja lubiłem tutaj przyjeżdżać. Tutaj poznawałem ludzi, te pierwsze, pierwsze znajomości we wspólnocie, pierwsi przyjaciele. To wszystko pierwsze takie, te, te wszystko, co było dla mnie takie wow, to co spowodowało, że ja, ja się zakochałem we wspólnocie, tak, ja, tak jakby. Yy, dlatego lubię tak wrócić na stare miejsce i sobie przypomnieć. Yy, kilka twarzy tutaj tylko rozpoznaję. Mój stary przyjaciel tu siedzi z prawej strony, który był takim moim też pierwszym, pierwszym przewodnikiem, jakby to, nie mówię duchowym, ale takim doradcą. Zawsze lubiłem tutaj, jak coś podpowiedział na początku drogi. Ja do wspólnoty jak trafiłem, to myślałem, że moim tym problemem jest alkohol, tak? No przyszedłem przestać pić, to był mój główny cel. Jak już się wyciorałem w tym swoim życiu, dostałem tak po tyłku, że w końcu tam góra się zlitowała nade mną i już nie chciała, żebym się więcej męczył po prostu, bo przygód moich było bardzo wiele, jak to każdego z nas tu podejrzewam. Ja swoją drogę, może króciutki taki piciorysik, piciorysik. No, od małego kieliszeczka się zaczęło. Jak już się spodobało, jak to wszyscy tu mówią w wspólnocie, było to wow, zakochanie się w alkoholu. Yy, I później utrata kontroli, czyli przestałem panować nad swoim życiem, utraciłem kontrolę nad tym swoim życiem. Yy, tak jak mówię, do wspólnoty szedłem, żeby przestać pić, a we wspólnocie się dowiedziałem, że to nie alkohol jest moim problemem. No i to jest taki skarbnica wiedzy tutaj. Yy, ja też tu wspomnę, kolega tutaj przyszedł i też miał z narkotykami. Ja miałem styczność z narkotykami, nie chcę mówić na meetingu A o tym, ale tak tylko na bąktę, bo gdzieś mi tam pijąc towarzyszy, spotykałem się z różnymi ludźmi, którzy zażywali narkotyki, ten gdzieś tam przypamiętywały mi się bardzo rzadko, ale tak jak mówię, ja, moim panem stał się alkohol i tym moim władcą. Ja, on zaczął mną zarządzać po prostu, moją całą działaniami, wszystkim. Moje, moje życie zaczęło być ukierunkowane tylko w jednym celu, żeby gdzieś napić się, zaspokoić ten głód alkoholowy. I to było wszystko spoko na początku, aż do czasu, kiedy, kiedy ten alkohol mnie zaczął miażdżyć po prostu. Moja psychika, Ja nie, nie miałem sił po prostu. Zacząłem się nienawidzić. Jak już się doprowadziłem do takiego stanu, yy, że się już nienawidziłem po prostu. Nie chciałem na siebie patrzeć, nie chciałem żyć. Nie będę mówił o tych próbach samobójczych, bo to były jakieś takie... Nie, to nie były nawet próby samobójcze, tylko to, to nie chciałem żyć po prostu. Chciałem się gdzieś zabić, nie zniknąć w jakiśkolwiek sposób, ale nie miałem sił, żeby to zrobić. Nie miałem odwagi po prostu, bo ja tak naprawdę byłem śmierdzącym tchórzem. Yy, Jak szedłem do wspólnoty, to ja tak myślałem, że tak dziesięć lat tak gdzieś się ciorałem. Ja przyszedłem chyba jak miałem dwadzieścia dziewięć, czy około trzydzieści już miałem, jak przyszedłem do wspólnoty. Myślałem, że to dziesięć lat to był, to był moje takie, pro, że to jest to, kiedy ja się tak zniszczyłem. A tak jak się do, we wspólnocie pochodziłem troszeczkę na mityngi, to dowiedziałem się, że ja już od dziecka miałem takie cechy, które później po prostu gdzieś ewoluowały. Nie mówię, że od taty coś dostałem, gdzieś to po prostu we mnie weszło. Nie wiem, skąd się to, to mnie przypamiętało, ale niestety, niestety pociągnęło mnie to na dno. Także tak jak mówię, przyszedłem tutaj, żeby przestać pić, a dostałem, dostałem trzeźwość, dostałem, tak jak mówię, była bezsilność, utrata kontroli nad życiem i, i we wspólnocie, we wspólnocie, tak jak, jak trafiłem na swój pierwszy meeting, ja już tam wtedy słyszałem o sponsorowaniu i speakerowali, ale ja nie wiedziałem, co się działo na tym pierwszym meetingu. Dopiero jak pochodziłem jakiś czas, bo ja od pierwszego meetingu, no, to nie jest chwalenie się, dostałem, dostałem już tam, ja nie piję od pierwszego meetingu, jak tylko trafiłem. Miałem, miałem to szczęście, wiem, że to jest niekiedy trudniejsza droga, bo znam wielu ludzi, którzy różnie to przechodzą, ale ja od tego pierwszego meetingu do dzisiaj jestem trzeźwy po prostu. Znaczy trzeźwieję, bo ja trzeźwy to ja nie będę nigdy, bo ja znam swoją dynię i wiem, co mi dolega teraz i jaki jestem chory. Po prostu to nie jest łatwa choroba i nie było z niej łatwo wychodzić i ja nie chcę do niej wracać, a... Ech, tak dużo rzeczy chciałem powiedzieć. Wiem, że tu dziewiąty krok miał być dzisiaj, też chciałem trochę o tym pierwszym powiedzieć, może o tym bezsilności właśnie. Yy, na czym teraz skończyłem? Może jak zacząłem chodzić na te meetingi, no pojawiło się właśnie to szukanie sponsora. Ja usłyszałem o tym sponsorze, jak już się dowiedziałem, co to jest ten sponsor, kto to jest ten sponsor, no to też u mnie było dużo tej zdrowej zazdrości, ja to też tak sobie nazywałem. Zazdrościłem kumplom, którzy przychodzili równocześnie ze mną. Między tym samym czasie taka ekipa nas powstała i jeden drugiemu zazdrościł. Ktoś tam robił jakieś kroki, dziesiątki pisał i to wszystko się tak fajnie działo we mnie. Wchodziło kupę takich pozytywnych emocji. Yy, pojawiała się radość, bo to zawsze mówiliśmy na, tam u nas, że jest radość, jest radość i ta radość naprawdę przychodziła z dnia na dzień, ja mówię z dnia na dzień, a później to dopiero dostrzegałem, jak to fajnie w człowieku się yy, zaczęło budować no, nowe życie po prostu, bo ja byłem pusty w środku, we mnie się wypaliły wszystkie emocje. Główka chora, totalnie chora. Ja się byłem przestraszony jak małe dziecko po prostu. Doprowadziłem, trzydzieści lat miałem, a byłem bezradnym chłopczykiem. Nie radziłem sobie po prostu z niczym. Z życiem, no życie jak życie, ale to chodzi o to, że ja miałem chore emocje po prostu. Dziurę w duszy.
Nie, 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 nie było we mnie żadnych emocji, tylko te, te złe, takie negatywne, no, ta niechęć do życia i to wszystko po prostu. No, totalne dno. Ja dostałem parę takich kopali w tyłek, nie wiem, przeżyłem padaczki, jakieś tam, żadnych więzień, takie rzeczy mnie nie dopadły, bo wiem, że tam góra czuwała. Nie, nie, nie byłem jakimś zbirem też, ale mówię, jakieś konsekwencji się nazbierało dużo, to, sporo tego wszystkiego było, więc jak już trafiłem tutaj, to ja naprawdę jak zobaczyłem, jak to wszystko się zmienia, zacząłem po prostu od właśnie jak zacząłem program, to i sponsor, i tutaj podpowiedzi, i ta właśnie ci przyjaciele na początku, wszyscy te telefony, to wszystko, to, to były to, to, totalnie takie, takie zdrowe emocje. I ja, ja to po prostu chłonąłem, chłonąłem to, zacząłem chodzić, ja pamiętam na mityngi, ja bardzo często wszędzie, gdzie tylko wtedy były mityngi, zacząłem jeździć, jak najczęściej, nawet przed programem jeszcze, bo wtedy jak dostałem już pakiet pięciu czy tam coś, to, to nieważne, ja i tak chciałem, ja jeździłem na więcej mitingów wtedy, po prostu to mi dawało tyle radości i nowego życia. Ja, ja się zacząłem zmieniać, moja dziewczyna zobaczyła, ja, ona przestała płakać po prostu po jakimś czasie, bo ja tyle jej krzywdy zrobiłem też tak naprawdę, tak jak tu nawiązując do dziewiątego kroku później, że zadośćuczynienia i do, do dzisiaj zadośćuczyniam, bo, bo, bo podejrzewam, że nie byłoby tej dziewczyny ze mną, jakbym ja kontynuował te swoje ekscesy, bo tak się kończyły moje poprzednie przygody. Yy, może tutaj powiem teraz troszkę o tej, dalej tu idąc z tym programem. Yy, Ja, ja dostałem we wspólnocie coś, co uważam, że w programie, w programie, w realizowaniu tego wszystkiego jest dla mnie najważniejsze, czyli siłę większą od siebie samego. To jest dla mnie yy, podstawa tego wszystkiego. Uwierzenie w coś większego ode mnie samego. Mówię tylko o tym tak na szybko, że ja bez tego wiem, że ja bym nie funkcjonował. Bez porannego poproszenia o trzeźwy dzień i wieczorem o niepodziękowania za ten trzeźwy dzień, ja bym nie funkcjonował. To jest dla mnie coś, co, czego ja nie, nie ten, ja kontaktu z górą tam na pewno nie, nie zaniedbam, to znaczy na pewno. Ja dzisiaj to robię wszystko, co, co, co daje mi tą trzeźwość na tym poziomie, na którym mam. Moje emocje są różne, to wszystko jest, to wszystko jest różne u mnie. Ja, tak jak mówię, znam tą swoją dynkę już tam w jakimś stopniu, ale wiem, że ona mnie cały czas próbuje przekręcać. Także czy ja jestem długo, czy krótko we wspólnocie, to ja się nie uważam za jakiegoś chojraka, po prostu wiem, że codziennie rano muszę coś zrobić, te sugestie jakieś tam spełnić, bo inaczej to za chwilę będę tam, gdzie byłem jakiś czas temu po prostu. I, i, i wiem, umiem u siebie zauważyć teraz już te, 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 te złe rzeczy, które gdzieś tam reagują. Dzisiaj miałem taki na przykład dziwny dzień, troszkę chorych emocji przyszło, troszkę nerwów, ale no dobra, no, <laughs> dzisiaj tak, jutro tak, nie ma co, żyjemy dalej, jest radość, no i tyle. No. Yy, ja powiem, może troszkę nawiążę jeszcze do tej yy, ósmego kroku, bo zanim, nie będę tutaj opowiadał to po kolei, bo wiem, że tu czasu nie ma za dużo na tą wypowiedź. Yy, Jak robiłem listę osób skrzywdzonych, bo na tym to polegał ósmy krok, no żeby dojść do dziewiątki, to pamiętam, że ten ósmy krok w moim życiu y, y, był bardzo mocny po prostu. Tam lały się u mnie łzy i były te emocje, które ja potrzebowałem na tamten moment. Gdzieś tam we mnie wtedy pękło bardzo wiele rzeczy, wchodząc w buty drugiego człowieka i widząc te krzywdy, które ja tam wyrządziłem. Przez te lata picia, nie picia, bo jak nie piłem, to też robiłem głupoty i jeszcze gorsze nieraz niż na popijanemu. I jak zobaczyłem, co ja tam nawyprawiałem w tym ósmym kroku, jakie tam różne krzywdy tym wszystkim ludziom porobiłem, no to wtedy we mnie pękło bardzo dużo, bo tak czwarty krok jeszcze tak na mnie nie zadziałał, ale ósemka to, to było u mnie to... Tam była moc po prostu. Ja się popłakałem przy sponsorze wtedy, pamiętam, no, tyle było w tego wszystkiego, to gdzieś puściło tam coś wtedy też. Yy... Wiem, że na początku jak przyszedłem do wspólnoty, tam gdzieś zacząłem ten program, to ja tak czytałem ten dziewiąty krok, żeby zadośćuczyniać osobom, które skrzywdziłem. Ja do końca tego nie rozumiałem, ale no nie było, wiedziałem, że to dopiero przyjdzie, ale też nie było to jakieś, żebym ja to chciał robić, no. Bo wtedy jak przyszedłem na początku, ja nie byłem gotowy na nic tak naprawdę. Yy, robiąc program, wiem, że krok po kroku doszedłem do tego dziewiątego i, i tam, tam przyszło, przyszła już ta gotowość. Ze sponsorem yy, przepracowałem ten, zrobiłem ten łuk triumfalny, jakiś tam te, wylałem te fundamenta swojej tej trzeźwości jakieś i ja pamiętam, że dostałem na początku listę sobie zrobić czterech osób, które będę mógł iść na samym początku, no zadośćuczynić, bo przeprosić to jest troszeczkę mało. Yy, lista była spora. Wiem, że do dzisiaj mi się przypominają jeszcze rzeczy tak na bok, jeszcze na boku. Przypominają mi się ludzie, nawet pamiętam kolegę ze wspólnoty, teraz mi się niedawno przypominał i jego córkę też tak sobie teraz przypomniałem, że ja też powinienem w sumie z nimi pogadać o tym, bo ja znałem przed pójściem do wspólnoty tutaj chłopaka jednego i znam do tej pory, bo jesteśmy przyjaciółmi, tylko że mówię, teraz sobie dopiero uświadomiłem, że ja pewne rzeczy robiłem ileś tam lat temu, że powinienem z nim o tym pogadać tak naprawdę. Yy, odnośnie tej listy powiem tak krótko, że ja miałem łatwo wypisać cztery osoby, bo tutaj w Londynie miałem trzech braci, a między nami się działy bardzo różne rzeczy. My mieszkaliśmy razem, piliśmy, biliśmy się. Nie mówię, żebyśmy się tam chcieli pozabijać, no ale wiadomo, po pijanemu to się nie, różne rzeczy robiło. Yy, więc ja tam miałem i dziewczynę tą, którą myślałem, że tak łatwo mi przyjdzie przeprosić, przeprosić, no <laughs> i w ogóle powiedzieć to, co się tam miało do powiedzenia. Sponsor mnie przygotował też na te pierwsze rzeczy. I powiem wam szczerze, za nie jedną osobą nie było mi łatwo. Najtrudniej miałem z najstarszym bratem, w te, mówię teraz o tych pierwszych osobach, najtrudniej miałem z najstarszym bratem i z tą dziewczyną właśnie swoją. Myślałem, że pójdę i pójdzie to jakoś tak łatwo, ale to nie było. Ja cały dzień pamiętam, chodziłem w tej, we w te, tuptałem tymi nogami. Tam emocje we mnie też, mówię, to wszystko głowa pracowała, i żeby w ogóle pójść, bo ja wiecznie uważałem, że ja to, że brat to bardziej mi nakrzywdził niż ja jemu i że to mnie powinien przepraszać <laughs> tak naprawdę, a nie ja jego. I do końca tak to wszystko było, ale przełamanie, pójście, pogadanie Powiedziałem to, co miałem powiedzieć. Graba, graba i tyle. No. I dalej jakoś się żyje. Ja do tej pory próbuję tam, bo mój brat y, najstarszy tam sobie jest po drugiej stronie barykady w dalszym ciągu i robi różne dziwne rzeczy. Ja się staram pomagać jak, jak mogę, tylko no, o meetingach nie ma szans w jego przypadku na dzień dzisiejszy, także to nie moja w tym rzecz na razie. <clears throat> Cieszę się, bo najmłodszy brat przyszedł do wspólnoty, jest członkiem wspólnoty. Został jeszcze średni, który chodził na meetingi, ale on nie ma problemu na dzień dzisiejszy. Także jest nas w tej rodzinie trochę. Yy, Z dziewczyną też powiem szczerze, żeby pójść tam, no były łezki, były... No nie mówię, że to jest łatwe, ale to było mi tak bardzo potrzebne na tamten moment, żebym ja był, żebym na tamten moment został we wspólnocie. Trzeba było iść i to zrobić po prostu, krok za krokiem. Jak się podjąłem, że powiedziałem, że robię wszystko, to szedłem i po prostu rozmawiałem. No staram się z dziewczyną, ja tą dziewczyną jestem do dzisiaj, staram się być jak najlepszym gościem dla niej i tyle, no i przyjacielem. No tak powiem, nie kłócimy się zbytnio, ale czasami tam coś się gdzieś wydarza takiego, że zgrzytnie i ktoś tupnie nogą, czy ja, czy ona, i, ale żyjemy. Ja się cieszę, że dostałem tą szansę i, o, i możliwość życia z kimś przez tyle lat i w jakiś sposób być szczęśliwym razem, kochać kogoś po prostu, bo kiedyś ja nie potrafiłem kochać, a we wspólnocie nauczyłem się tego od nowa. I potrafię powiedzieć, że kogoś kocham, bo do ojca czy tam do matki, moja mama zmarła rok temu, ale y, też się przełamać trzeba było umieć nauczyć się tego i powiedzieć, bo to nie było łatwe. Ja z rodzicami też, też pamiętam z ojcem, no wiadomo, też z ojcem miałem różne przygody i też tam jakieś nienawiści, różne rzeczy tam powstały w mojej głowie w stosunku do ojca. Obwinianie go za to, że ja w ogóle piję. No wszystkim można obwiniać tak naprawdę, no choroba jest chorobą, no, nieważne skąd ona się wzięła, ważne, że trafiłem do wspólnoty, dostałem szansę zmienienia się i zrobiłem to. I robię to do tej pory. Yy... Nie wiem, czy mój tata rozumiał mój krok dziewiąty. Ja go robię teraz na swój sposób. Jak tylko jeżdżę do Polski, teraz jest trochę trudniej z tymi wyjazdami, ale jak tylko jeżdżę, to robię wszystko, co tylko mo- możliwe, żeby mu pomagać tam w tym jego domu, tam wszystko, co tylko się da, żeby mógł jakoś zadośćuczynić. Ja mu o tym nie mówię, że to jest zadośćuczynienie, tylko po prostu staram się wszystko robić, co tylko mogę. Do mamy też się starałem jeździć, mama była chora, pomagać. Starałem się jeździć samemu, bo bez dziewczyny, bo jak była dziewczyna, to znowu ja cały czas chciałem dwadzieścia cztery z mamą. Moja mama się nie mogła już ruszać w ogóle. Ja jechałem tylko po prostu, żeby z nią być cały czas jej pomagać. I tak się starałem, jak tylko mogłem i kiedy mogłem tak naprawdę. Yy... Miałem, mam jeszcze dwie, trzy siostry, no trzy. Jedna była w Stanach, więc z nią, z nią tą dziewiątkę. Z siostrami było mi jakoś tak spokojnie. Szwagrów też poprzepraszałem. Ostatnio pożegnałem jednego szwagra, też, też, no jak to mówię, po latach pracy w policji, no zapił się po prostu, co ja mogę tutaj powiedzieć. Wykończył organy i w wieku pięćdziesięciu lat odszedł. Także w mojej rodzinie gdzieś się tam poprzyplątało, niby normalni ludzie, a gdzieś, gdzieś te, gdzieś te przy, przy, przygoda z tym, gdzieś się to Siostra najstarsza po latach też dzwoniła zawsze do mnie, ja też z nią rozmawiałem, bo ja jakoś zadośćuczynienie to do niej wydzwaniałem często i z nią rozmawiałem. Ja myślałem, że ona jest alanonką po prostu i gadałem do niej w tym kierunku, a się okazało, że ona też ma tą samą chorobę co ja. Tylko u niej się to nie objawiało tak jak u mnie, wyniszczająco, jak ja to w moim przypadku było, tylko troszeczkę inaczej. No. Yy... Może już tutaj no, się ziarka wysypały. <laughs> No to dziękuję wam bardzo i cieszę się, że tu mogłem do was przyjechać.
Dzięki, Jacek.